Witajcie moi drodzy! W dzisiejszym filmie zrecenzujemy sobie te oto pudełko. I nie, nie chodzi tutaj ani o ten kawałek plastiku, ani nie będzie to żaden unboxing. Będziemy recenzować zestaw, który znajduje się w środku. Zapraszam! Z czeluści piwnicy udało mi się ostatnio odkopać mój stary zestaw z roku 2004 i mam szczerą nadzieję, że w tym pudełku znajduje się kompletny zestaw 7044, czyli Rescue Chopper. Helikopter ratowniczy składa się z 205 elementów i dwóch minifigurek, a z tego co tutaj widzę, niestety u mnie zachowała się tylko jedna minifigurka. Nie pamiętam już, jaka była cena tego zestawu, ale aktualnie według danych z 12 marca 2020 roku ostatnia cena wynosiła 375 zł. Niestety, ale po latach nie zachowała mi się ani instrukcja, ani pudełko do tego zestawu, więc będę się wspomagał laptopem, na którym już odnalazłem instrukcję, więc o ile znalazłem wszystkie klocki, to zbudujemy fantastyczny model helikoptera z klasycznego LEGO City. A więc teraz wysypmy sobie zawartość i zobaczmy, jakie tutaj ciekawe klocki na nas czekają. O, akurat znalazłem jeszcze mój stary separator. Nie pamiętam, czy on był akurat oryginalny. Mamy tutaj bardzo ładną szybkę z nadrukiem. No niestety tylko jednego ratownika. Z ciekawych elementów. O, na pewno będziemy budować sobie taki oto safe, sztuk 2. Skrzydła, śmigło. Co ciekawe, akurat to śmigło jest, zobaczcie, ale gumowym elementem. Na szczęście kabiny pojazdów, samolotów, samochodów w roku 2004 były bardziej złożone. Nie były to jednolite, duże bryły. Zobaczcie, to jest największy element, jaki tutaj znajdziemy. Dość ciekawym, zasługującym na uwagę jest też element turbiny samolotu. Zerknijcie, to z tego co pamiętam składa się z dwóch elementów. I takie turbiny mamy dwie. Tak więc już bez dłuższego przeciągania zabierzamy się do budowania.
Almost instantaneous.
Almost instantaneous. It moved. The speed changes.
I tak oto prezentuje się zmodyfikowany lekko przeze mnie helikopter ratunkowy. Niestety, tak jak się obawiałem, kilku elementów mi zabrakło, to zmusiło mnie do małej improwizacji, ale myślę, że efekt końcowy i tak zasługuje na uznanie. Jak zresztą mogliście dostrzec tu na filmie, zabrakło mi tutaj wirnika, więc postanowiłem rozwiązać to w ten sposób, że zamontowałem to na dwóch klockach i w ten oto sposób mamy jednak ten element ruchomy. Zobaczcie, tutaj skrzydła są także składane. Niestety, tak jak dobrze tutaj widzicie, to skrzydło mam bardzo wygięte. W przyszłości myślę, że zamówię sobie po prostu nowe i wtedy zastąpię go. Tak samo zresztą jak ten oto uchwyt. Musiałem improwizować, więc dodałem tutaj element technikowy oraz sznurek, który również niestety nie jest oryginalny, aczkolwiek będzie spełniał swoją funkcję. Ten element niestety też się zagubił, więc musiałem tutaj zastąpić go tymi skosami. A kolejną rzeczą do zamówienia będą kółka obrotowe, które powinny znajdować się w tym miejscu. Ale może zajmijmy się teraz ogólnie wyglądem samolotu, a jest on naprawdę bardzo fajny. Zajrzyjmy sobie do kabiny, a robimy to ściągając przednią szybkę. Jak widzicie, tutaj siedzi nasz pilot za sterami samolotu. Mamy kokpit, który jest ruchomy i do którego też zabrakło mi jednej części, ale to nie przeszkadza w tym, żeby jednak był bawialny. Zerknijcie, że silniki są tutaj również ruchome, więc możemy sobie je ustawiać w dowolnej pozycji, na przykład do lotu, do lądowania. I tak tutaj również zabrakło mi szarych brików, więc zastąpiłem niestety, ale zielonymi. A skoro już jesteśmy tutaj z boku samolotu, zerknijcie, że po obydwu stronach mamy skrzyneczki, gdzie możemy schować przeróżne przedmioty, na przykład pomocne do jakiejś misji ratunkowej. Ja dodatkowo jeszcze zamontowałem sobie na boku drabinę, która jest tutaj do wyciągnięcia. Możemy ją również później zamocować jakoś w ten sposób. Oprócz tego kręcącego się śmigła mamy oczywiście ruchome, kręcące się śmigło boczne. Do wnętrza samolotu możemy dostać się również od dołu, otwierając sobie tutaj te oto drzwi.
Niestety w środku nie ma miejsca na minifigurkę, więc ten element nie spełnia żadnej specjalnej funkcji. W tym miejscu znajduje się również tylna część helikoptera dla minifigurek. Spokojnie dwóch ratowników by się tutaj zmieściło. Jak łatwo zauważyć, helikopter został dobrze oświetlony. Mamy tutaj bardzo dużo lampek sygnalizacyjnych, jak i z góry, tak i z dołu. Oraz w tym miejscu przednia lampa, która doświetli każdy teren. Ubolewam nad tym, że brakło mi niektórych elementów, żeby ten samolot był kompletny, a jak tylko będę miał okazję, na pewno sobie te elementy zagubione dokupię i skończony model helikoptera zagości w moim LEGO mieście. A dziś już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszam na moje media społecznościowe, subskrypcję tego kanału oraz sekcji komentarzy. Do zobaczenia. Hej!